Czy WBW wróci w 2023 roku? Jeżeli jesteś fanem stylu wolnego, to pytanie z tytułu filmu z pewnością przewinęło się niejednokrotnie. Marki, jaką jest WBW, raczej przedstawiać nie trzeba, bo nawet niezwiązani z freestylem niedzielni słuchacze rapu kojarzą, co jest 5, znają i słuchają popularnych wolnostylowców, a nawet potrafią skojarzyć punchline, który ktoś z nich rzucił na bitwie. Coroczne mistrzostwa stylu wolnego zniknęły jednak z mapy wydarzeń wolnostylowych. Jedyna liga ogólnopolska, gdzie wybierano najlepszego zawodnika, ucichła w ferworze pandemii, która miała miejsce w 2020 roku. Ostatnie wydarzenie z ramienia WBW odbyło się właśnie w 2020 roku w lutym w Krakowie. Była to bitwa dwójek. W dobie masy popularnych bitew, obok bitwy o południe, kontrowersów Red Bulla czy bitwy o stocznie, nie ma tej najważniejszej, od której wszystko się zaczęło. Dlaczego? Mamy początek roku 2023. Minęły 3 lata od ostatniego wydarzenia. Organizator nie zdradza jakichkolwiek planów na reaktywację i o ile w okresie pandemii zamrożenie branży koncertowej było zrozumiałe, bo stały za tym rządowe dyrektywy, tak dziś, 3 lata później, brak corocznych eliminacji i finału WBW jest co najmniej dziwne. Ponieważ obostrzenia branżowe zostały zniesione, mniejsze bitwy rozstrzelone po całej Polsce zgarniają nawet setkę widzów. Większe zapewniają soldouty w dużych klubach, a na same eliminacje wracają znani i głodni punchline'ów wolnostylowcy. Pojawili się również młodzi zawodnicy, którzy potrafią pokazać się dobrze w szrankach z doświadczonymi uczestnikami. Możemy zatem przypuszczać, że nic nie stoi na przeszkodzie, aby WBW wróciło. Czy aby na pewno? Pierwsze, co przykuło moją uwagę, to odsłona strony WBW. Zamiast informacji o nadchodzących eliminacjach mamy przepis na wzmacniający smoothie czy porady dotyczące regulacji brwi, co raczej nie zwiastuje nadchodzącego finału i można się domyślić, że domena została odsprzedana. Po drugie, bardzo rzadkie i lakoniczne wpisy na socjalach WBW, omijające zazwyczaj najważniejsze pytanie fanów. Kiedy powrót? Trzecia sprawa. Artykuł autorstwa Mateusza na FollowRap sprzed roku, który mignął mi przed oczami, gdy szukałem informacji o WBW. Autor celnie punktuje brak komunikacji organizatora z fanami freestylu i marki. Pozwolę sobie przytoczyć krótki cytat z ów artykułu. WBW jest jednak dla mnie wyznacznikiem sceny, czymś, wokół czego kręci się cały krajowy freestyle. Zawodnicy rywalizują w pomniejszych ligach regionalnych i turniejach, ale to Wielka Bitwa Warszawska jest Ligą Mistrzów, jest miejscem dla najlepszych. Słyszałem opinię, że głośniejsze stają się Bitwa o Południe czy Bitwa o Kostrzyn, ale prestiż tych bitew budowany był przeważnie na zapraszaniu freestyle'owców, którzy właśnie na WBW zbudowali swoją rozpoznawalność. Link do artykułu macie w opisie.
Po czwarte, WBW to przecież marka znana w środowisku freestyle'owym. Przy obecnym postępie technologicznym udałoby się z pewnością dorównać niuansami takimi jak transmisja na żywo czy frekwencją innym dużym bitwom, szczególnie po tak długim czasie posuchy. Ludzie chcą mistrzostw, emocji, wymian punchline'ów, a jedyne co dostają to absolutny brak informacji. Nisza nie jest zaspokojona. Duże bitwy z najlepszymi freestyle'owcami, wypełniające kluby po same szwy, przyciągające widzów z całego kraju na żywo oraz generujące setki tysięcy wyświetleń, to znak, że styl wolny w Polsce żyje i ma się bardzo dobrze. Jednak w zalewie kilkunastu bitew, mniejszych lig i ustawek brak ogólnopolskich mistrzostw to przy braku WBW nieobstawiona nisza. Pozostaje zadać sobie pytanie, czy WBW wróci i wypełni miejsce w ów niszy, wracając do łask, czy jednak finał z 2019 roku był ostatnim i pozostaną nam wspomnienia i filmy z poprzednich potyczek. Pomijając sprawy prywatne organizatora, które mogłyby hamować organizację WBW, a o których my nie wiemy, wedle mej ekspertyzy nie ma nic, co na ten moment blokowałoby możliwość odbycia się eliminacji i mistrzostw w wolnym stylu. A ty jak sądzisz? Napisz w komentarzu, jak to widzisz, a ja się żegnam i do następnego.